Slowa, zabij jednego, zabij drugiego.
Witam was w odcinku z Valoranta. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, lajka, a ja nie przedłużając, zapraszam was do odcineczka. Leży kurde jeden, ale kolejny był. Shadow Matix. Nice.
O co to idzie, o co to idzie?
Szo, jakie te skoki wali.
No trzeba gra Jet.
Jan powrócił, siema.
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 Adam, look at Messenger.
Be short.
Tak.
Mhm. O, leżą.
Site jest, site jest! Rice po headzie.
Ja tu mam przy teleporcie typów dwóch.
Leży.
Okej. Cześć, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie.
W Valorancie tak to działa, że masz jakby jednego ulta, jak go wykorzystasz na przykład w rozgrzewce, to już przez całą gierkę go nie masz, czy jak to działa?
Właśnie nie można w rozgrzewce.
Ale on po końcu rundzi, po końcu rundy.
E, Nie, po prostu jak zabijasz i tam
A.
There be, there be.
jest tak, są takie kulki na mapie, jak je zbierasz, to ładuje ci się i tam musisz, na- niektórzy mają trzy do naładowania, a niektórzy siedem.
Czyli tak mniej więcej to działa poniekąd jak w tym Brawl Stars te ulty, tak?
No, można powiedzieć.
No, trochę.
Tylko to jest lepiej.
There be.
No to jest oczywiste, bo Brawl Stars to jest najgorsza gierka, nie?
Lepiej.
Oczywiście. Dobra.
Dwóch tam masz trzeba, co najmniej.
Jeden leży.
Dawaj, jadę popisz się.
Stąd.
Wszędzie byli, no.
No co on miał zrobić, no?
Dwóch, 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 nie wychylaj się, useless, useless. Obiłem jednego.
A leży. Najsik. Ładnie, ładnie.
Jeszcze jeden.
Jeden na jeden.
Ci.
Nice. Ale hedzik.
Good
<laughs> Co jak chłop biegnie.
Ta jest, ta jest.
Yeah,
Snajpa.
Shower Z.
Kurde.
A, Jet jest na blisko, co jest?
Chłopak hela. Co jest?
Lome, lome.
To co, chłopaki, o pierwszej w nocy widzimy się na koncercie.
Ale on nie jest dzisiaj!
No w sensie w tą pierwszą, co teraz będzie? Piątek pierwsza w nocy, czyli...
No tak!
No to czyli dzisiaj teoretycznie można tak to nazwać.
A bo to jest dzisiaj!
Co? To teraz będzie o pierwsze?
A! No tak!
No dzisiaj o pierwszej, się jutro o pierwszej, kurwa.
No tak, wiem, co jest pięć.
Teraz. No o najbliższej pierwszej co będzie?
No to proste, że tak! Dalej ja się nie... Nie. Wychylajcie się.
Znowu będę wam przeszkadzał, siema, siema.
Siema.
Siema, siema.
Zostało trzydzieści sekund.
Proszę. Możesz nie jechać za mną, robociku.
Jesteś
Jeżeli bije. Weź.
Plantuję.
Został jeden gracz.
O,
Co się stało z moją rangą szef?
Co?
Co się stało z moją rangą szef na Discordzie?
chłop tam.
Nie ma. Dostał trzynaście. Fajna pompa.
Leży.
O, najlepszy zawodnik, Adam.
Jaki?
Oglądajmy go.
O.
Wbija się na sajta.
Został jeden
Wola Ali.
Slowa, zabij jednego, zabij drugiego. Bogie champ.
Ale łatwo.
Powiedz, że easy, powiedz, że easy.
Łatwo, łatwo, łatwo.
Dwóch, dwóch, dwóch pomocy. Dzięki.
Został jeden wróg.
Ładnie to zrobiłeś.
Dzięki.
Nice.
Został jeden wróg.
Zabijcie. I Cypher nas widzi. Drugi, drugi jeszcze. Nice, try, dzięki.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Nice.
Ładnie.
Let's go.
No.
Pakiet losy, pakiet losy.
Też mam, też mam, też mam. Ajajaj, internet tutaj zawodzi. O, nawet umarłem. Co jest?
Co się stanie, jak piszę tak? Play. Och, ach,
Problemy, problemy.
och.